Szybko mijają lata, szybko płynie czas. Nasz czas w tej szkole dobiegł już końca. Jaki był, czego nas nauczył, kim przez te lata staliśmy się. Każdy oceni to według własnych kryteriów. Państwo również.
Witamy na uroczystości zakończenia roku szkolnego. Uroczystości, która jednocześnie jest naszym pożegnaniem. Pożegnaniem abiturientów.
Panie dyrektorze, szanowni nauczyciele, drodzy rodzice, za chwilę weźmiemy do rąk świadectwa. Ostatni raz uśmiechniemy się do pustych już ławek i pójdziemy szukać własnych dróg. Kim będziemy kiedyś? Nie wiem. Wiem jednak, że na pewno wracać będziemy do tych chwil, gdy nieporadni jeszcze, wystraszeni, mali, czekaliśmy na wszystko co nowe. Najważniejsze są bowiem wspomnienia. Kiedy nie zostaje już nic, wspomnienia wciąż żyją.
Co roku w tym miejscu kolejne roczniki powtarzają te same słowa o zamkniętych i otwartych drzwiach, chodzeniu przez most spleciony z cienkiej, kruchej trzciny powiązanej łykiem, drugim brzegu. Spowszedniały już nieco te słowa. Co zatem powiedzieć? Nie pozostaje nam nic innego, jak tylko podziękować za dobry czas, mądry czas. Miejmy nadzieję, że kiedyś wyda owoce, z których wy, nauczyciele i rodzice, będziecie dumni.
Poezja starych studni, zepsutych zegarów, strychu i niemych skrzypiec pękniętych bez grajka. Zżółkła księga, gdzie uschła niezapominajka drzemie. Były dzieciństwu memu lasem czarów. Zbierałem zardzewiałe stare klucze. Bajka szeptała mi, że klucz jest jedynym darem darów, że otworzy mi zamki skryte w tajnych barów, gdzie wejdę, blady książę za Van Dyke'a.
Motylem potem zbierał, magicznej latarki cuda wywoływałem na ściennej tapecie i gromadziłem długi czas pocztowe marki, bo było to jak podróż szalona po świecie, pełne przygód odjazdy w wszystkie świata częście, sen słodki, niedorzeczny, jak szczęście, jak szczęście.
Kiedyś byliśmy mali, nieświadomi wielu spraw i rzeczy. Łapaliśmy chwile, jak kolorowe motyle w siatkę życia. Niczym pan Kleks, biegając po łące, szukaliśmy prawdy o świecie i ludziach.
Dzień był zbyt krótki, żeby wszystko zgłębić, zrozumieć, ale to przywilej dzieciństwa, które pachnie chlebem i majowym bzem.
Dla was, wychowawcy, byliśmy tylko wtedy dziećmi, które trzeba nauczyć elementarnych rzeczy. Czytać, pisać, wiązać sznurówki. Ile z nami musieliście wytrzymać, wiecie tylko wy, sami. Wszak najtrudniej jest zrobić coś z niczego. Wam się to udało.
Młodość, jak róża z pąka się rodzi, burzą i wiatrem niebo się wzbija. Śmiało przez życie z impetem biegnie, wszystkim trudnościom na nosie gra. Młodość jest harfą, co strun ma wiele, struna miłości ta brzmi najczulej. Wydaje słodki ton przezroczysty, tylko pod wprawną ręką artysty.
Tajniki trzy święte swe młodość ma. Wiarę, co wznosi ku gwiazdom twarz, nadzieję krzepiącą ducha młodości, miłość, co w sercu niebieskim trwa. Życie porywa młodością nas, olśnieniem bywa za młodych lat. Jest przebogaty w materii swej, gdy znajdzie serce w wędrówce twej.
Widziałam wiatr o siwych włosach, roznosił smoków wśród pól. W ciepłe babie lato kości żal. A innym razem lasy kosił, spadał ostrzem z gór. Młody był, Bogiem był i chlał, wolny tak. Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody. Zaplącze ścieżki, pomyli prawdy, nic może oddzieli od trawy. Bronisz się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczy pogody, tak od lat. Tak od lat. Widziałam dni w muzeach sennych, o wnętrzach zimnych i mróz.
Księgi pięknych myśli pełny pokrył gruby kurz. Herbaty kapci szum, spokój serc. Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody. Zaplącze ścieżki, pomyli prawdy, nim zboże oddzieli od trawy. Bronisz się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczy pogody, tak od lat. Tak od lat. Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody. Zaplącze ścieżki, pomyli prawdy, nim zboże oddzieli od trawy. Bronisz się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczy pogody, tak od lat. Tak od lat.
Jest nieśmiertelność człowieku, dziecinna, naiwna i taka pełna wiary. Buduje mosty ponad rzeczywistością, przechadza się po parku w surowym nadziei. Pod wierzbami płacze, gdy przystanie. Cieszy się wolnością z ptakami w locie. O stopy nic nad śmiercią. Sama kwiaty życia w bukiety układa.
Jest młodość człowieku, nienasycona, popędliwa i taka wciąż uparta, nieuchwytna w okresie dojrzewania. Zagląda do ptasich gniazd, zraniona gniewa się jak oszukane dziecko, w piasku buduje zamki wymyślne i siebie daje innej młodości. Nie zdobywa lat, kto jest dzieckiem w duchu, wiecznie młody jest źródłem, światłem, życiem.
Przyszłość jest
Wiadomo, nikt nie może przewidzieć, co wydarzy się za kilka lat. Wszak życie jest jak pudełko czekoladek. Nigdy nie wiesz, co ci się trafi. Płynąc rzeką życia, trzeba płynąć z prądem, a gdy będzie nas unosił, trzeba mu leciutko pomagać, omijać rafy, walczyć z mrokiem i nigdy się nie poddawać. Tego nauczyliśmy się tutaj, siedząc często w ostatniej ławce, niepewni swoich umiejętności.
Dziś dziękujemy Wam, drodzy nauczyciele i koledzy, za każde dobre słowo i przyjazny gest, które znaczą więcej niż wszystkie bogactwa tego świata. Dziękujemy za lekcję pokory, wiary w siebie, lekcję poznawania piękna i wartości. Dziękujemy za odkrywanie naszych umiejętności, naszych talentów i umiejętności.
Uśmiech przedziwny, jak baśni kwiat, który zapewne ktoś z raju skradł, niby mak płatki rozchyla swe, więc w podarku dzisiaj wam ślę. Uśmiech dobroci, urok i czar, jak płatków róży płomienny żar, niby blask jutrzni na nieba tle, jako dar serca dzisiaj wam ślę. Uśmiech jaśminu radością drży, perliste w oczach przygasza łzy. Uśmiech na dobro przemienia zło, wszystkie więc kwiaty uśmiech wam ślą.
Świat pozamykał nagle tyle drzwi i w niepamięć poszło tyle dni złych dróg, błędnych dróg. Jest w zaklinaniu jutra jakiś sens. Jeśli czegoś pragnę, czegoś chcę, wszystko mi da dobry Bóg. Ten dom właśnie zapisany w los. Od dziś niechaj będzie tylko nasz. Ten dom pod ochroną dobrych drzew i słów Co nadają się na wiersz ze słów cały jest. Tu być naprawdę sobą, żaden wstyd. Lustro zawsze prawdę powie mi, więc mam czego chcę. Tu ptaki ponad głową, ponad lęk wypisują wiersze, których sens sięga do gwiazd. Dobrze wiem, ten dom właśnie zapisany w las. Od dziś niechaj będzie tylko nasz. Ten dom pod ochroną dobrych drzew i słów, co nadają się na wiersz ze słów cały jest.
Kiedy przebije się źródło, napiją się wszyscy. Gdy znaleźć będzie trudno, ktoś nić pochwyci. Nić może będzie z kropel, może z lśnień. Może widzialna w mroku, może nie. Szukający może schyli się z trudem, może stanie i krzyknie, ale gdy znajdzie się źródło, napiją się wszyscy.
Tym, którzy prowadzili nas do źródeł wiedzy.
Tym, którzy potrafili chwycić tę nić z kropel i z lśnień.
Życzymy, by ziarno rzucone do duszy naszej nie szło na marne i powołanie w tej pracy potrzebne było cierpliwe i zawsze ofiarne.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Teraz chcielibyśmy zaprosić wspólnie z naszą klasą na zobaczenie filmu, jak się zmieniliśmy przez te 8 lat i nasze chwile, które spędziliśmy w tej szkole i nie tylko.